Hejka kochani, mamy sobotę, który jest dzisiaj dokładnie nie wiem, ale zaczynam vloga. A wiecie jak zaczynam? Sprzątając. <laughs> Przepraszam, wybaczcie, ale kiedyś w końcu trzeba posprzątać. Ale wiecie co? Wy będziecie mi towarzyszyć w tym sprzątaniu dzisiaj przez chwilę. Ja sobie tutaj ogarnę schody. Jestem w trakcie budowania też, no życie sobie buduję z rodziną. <laughs> Jestem w trakcie gotowania obiadu. Piotr siedzi u siebie w pokoju i gada. No to co? Żyć nie umierać. Zapraszam Was do naszego życia. Subskrybujcie, łapki w górę. Ten tekst już znacie. To jest taki po prostu tekst. A życie toczy się dalej, kochani, z autyzmem w tle. Bo autyzm to jest tylko pieczątka w dokumentach, a życie z autyzmem jest wbrew pozorom piękne. Idę Wam pokazać Piotrusia. Żeby pokazać Piotrusia, to ja dokończę jednak te schody, bo to nie jest tak, że coś się zaczyna i od razu przerywa. Nie no, posprzątam schody. Powiem Wam o tym, co nas fajnego wczoraj spotkało. Wczoraj mnie odwiedziła moja serdeczna koleżanka Mariola. Z Mariolą się znam. O Boże! Ile lat? 8 lat chyba. Tak mi się wydaje, 8 lat. Poznałyśmy się, słuchajcie, na sali zabaw. Przez moją mamę. Ponieważ pewnego dnia moja mamusia pojechała z Piotrusiem do sali zabaw. Ja do tej sali doszłam po jakimś czasie, a Mariola już była wtedy na miejscu i po prostu jakąś tą moją mamę zagadała i tak się styknęły. No i ja przyszłam. No i rozmowa się rozwinęła. Mariola wtedy miała, znaczy ma cały czas, ale syneczka Wiktorka. Wiktorek ma dzisiaj 9 lat, jest młodszy o rok od Piotrusia. I Mariola urodziła drugie dziecko. Teraz ma syneczka drugiego Milanka. Milanek ma 2 miesiące i ten Milanek po prostu sprawił, że ja oszalałam na jego punkcie. Milanek jest dzieckiem malutkim. Ja mam dziecko duże, mam 10-latka, przy którym muszę non-stop sprzątać, bo mój Piotruś jest często na podłodze, sobie leży, czy bawi się, czy coś. No trzeba po prostu sprzątać. Nieważne, czy czego by nie robił, porządek musi być. <laughs> Więc ja dzisiaj z tą szczotką latam i sprzątam, bo jutro Mariola przyjedzie do mnie z dziećmi. Teraz skończę te schody, pokażę Wam Piotra i troszeczkę sobie pogadamy i pożyjemy <laughs> razem. No dobra, jest z nami Piotr. Piotr siedzi i się uspokaja. Niestety, słuchajcie, nie mogę nic zrobić z tym jego uspokajaniem się przy nakrętkach. Kiedy ja mam cały dom na utrzymaniu, do wysprzątania, do gotowania, no to jest niemożliwe, dlatego pokażę Wam tego Piotrusia. Chwilę usiądę.
<coughs> I powiem wam jedną rzecz. Powiem wam o tym, o czym postanowiłam już jakiś czas temu. A mianowicie, słuchajcie, zaostrzyłam mu dietę. Weszliśmy z powrotem w dietę bezglutenową. Jemu i sobie zaostrzyłam. Wchodzimy z powrotem w zdrowe żywienie już tak na 100%. W sumie to tak było przez ostatnie lata, przez ostatni czas, ale czasami sobie folgowaliśmy, a teraz nie ma, że sobie folgujemy. Po prostu jesteśmy oboje na diecie. I powiem wam szczerze, z perspektywy czasu myślę sobie, że dobrze zrobiłam. Dobrze zrobiłam dla własnego zdrowia i dla zdrowia mojego dziecka. Teraz skończę to wejście. Jestem <laughs> zmęczona tym sprzątaniem. A może nie skończę, może wam powiem, z czym się zmagam. Przy mojej tarczycy się zmagam często ze zmęczeniem, z zadyszką. To jest jeszcze nic, ale ja tracę włosy, mam porozwajane końcówki paznokci, mam szorstką skórę, leczę to, cały czas to leczę, 13 lat już to leczę. Dzisiaj miałam teleporadę z moją lekarz endokrynolog. Dostałam leki, dostałam też takie inne zalecenia, jeśli chodzi o tarczycę moją. Dostałam nadzieję, że będzie lepiej. <laughs> Ja z tą nadzieją zresztą żyję już tyle lat i jakoś daję sobie z tym radę, spokojnie, naprawdę. A powiem wam, że jestem bardzo zadowolona z tego, że jesteśmy na diecie z powrotem. Już tak mówię z powrotem na poziom fest, dosłownie 100% diety i koniec. I muszę wam powiedzieć, że od 2 tygodni, może od 3, jak jesteśmy na diecie bez folgowania, czuję się lepiej. Powiem szczerze, zauważam te symptomy, że czuję się naprawdę o niebo lepiej. Nie ma czegoś takiego ostatnio u mnie, że jestem wykończona po 2-3 godzinach od wstania. Nie ma. Ja teraz potrafię cały dzień funkcjonować normalnie. Ja sobie dom posprzątam, ugotuję obiad, zajmę się dzieckiem, jeszcze pójdę z nim na spacer, na zakupy. No, miesiąc temu, jakbym miała tak robić, to nadawałabym już dawno, dawno z łóżka. A ja mam, słuchajcie, łóżko pościelone, posprzątane i siłę do działania. <laughs> Idziemy do kuchni, chodźcie. Dobra, okej, jesteśmy w kuchni. Pewnie sobie pomyśleliście znaczy oglądając poprzednie wejście, no ale chwila, Ania, ale twoja rodzina ma 3 osoby, więc pytanie, co je twój mąż?
No to ja już odpowiadam. Dostałam takiej siły do działania, słuchajcie, takiej energii i ja nic nie biorę dodatkowo, no oprócz tego magnezu, o którym wiecie, że ja mężowi gotuję osobno po prostu. Jeżeli chce jakieś mięsko przysmażone, chociaż on nie lubi też smażonego, ale czasami się zdarza, że mu zrobię tam, no to mu zrobię, no i co? A w dietę weszłam tak, że szczerze, że i on jest na diecie. <laughs> Po prostu to jest, słuchajcie, to jest gotowanie, to jest kilkuletnie gotowanie. Ja nie jestem kucharzem, nie jestem mistrzem gotowania. Nie, skąd? Powiedzieć wam, jakim ja jestem mistrzem w gotowaniu? Powiedzieć wam? To ja się wam do czegoś przyznam. Przedwczoraj pracowałam 12, 13 godzin. 13 godzin robiłam bezę. Beza mi wyszła pięknie. Ja wam pokażę może zaraz w którymś wejściu, jaka mi wyszła beza, jeżeli tam cokolwiek jeszcze zostało. Pięknie było wszystko do momentu, kiedy trzeba było udekorować tą bezę kremem. Krem się zważył. Ja nie miałam produktów już na drugi krem. Ale miałam oczy pełne łez, bo byłam tak wkurzona, słuchajcie. Miałam tą bezę zrobić, ten tort, to miał być tort bezowy z kilku blatów, które mi ładnie wyszły. Dla pani, która stała pod moim domem i czekała na ten tort. Ona stała pod domem, a ja stałam przy kuchni i ryczałam po prostu, bo mi krem się zważył. Skończyło się tak, że pani cudowna, fajna kobietka powiedziała: Pani Aniu, niech pani da tą bezę Piotrusiowi, a ja jakoś ogarnę sobie ciasto. Ale 12 czy 13 godzin poszło w cholerę pracy ciężkiej. I tak sobie przypominam, że ja się wtedy nie czułam źle, ja po prostu pracowałam, miałam siłę, a przecież jeszcze miesiąc temu bym po prostu dyszała. No i ale co? Ale zdrowie jest najważniejsze i ja robię wszystko, żebyśmy byli wszyscy zdrowi. Łącznie z Piotrem, ze wszystkimi. <laughs> Dobra, teraz gotuję obiad. Zaraz pogadamy. Słuchajcie, przyszedł Piotruś. Więc ja chciałabym Piotrusiu wam powiedzieć, czy przy Piotrusiu, czy nie przy Piotrusiu, czy sama, czy jak. Chciałabym wam opowiedzieć o moim takim zwyczaju w życiu. Ja nienawidzę marnować jedzenia. U mnie nie ma marnotrawstwa. Nie ma. Co zrobię, co ugotuję, wszystko ma być zjedzone. Czy jest to jedzone jednego dnia, czy drugiego, czy trzeciego. No do 3 dni moje przygotowane jedzenie jest u nas w domu, ale nie zostaje nic. Ja nienawidzę. Ja jestem, słuchajcie, z rodziny wielodzietnej. Ja wiem, jak mojej mamie było ciężko utrzymać 4 dzieci i w ogóle moim rodzicom, bo ja mam troje rodzeństwa.
I mi to tak weszło w krew, że u mnie w domu nie ma marnotrawstwa. Nie ma, nie ma i nie będzie. Dzisiaj robię kopytka Asiorowi, który siedzi z tyłu. Zaraz wam powiem, z czego robię te kopytka. Z tej mąki. Mąka orkiszowa, pełnoziarnista. A ziemniaki myślicie, że ja mam dzisiejsze? Nie, wczorajsze, z wczorajszego obiadu. Nie marnuję po prostu jedzenia. A wręcz wam powiem coś, taką ciekawostkę. Z wczorajszych ziemniaków lepsze kopytka wychodzą. Więc ja teraz mu te kopytka zrobię. Ugotuję mu kurczaka. Kurczaka mam z zagrodowego chowu. Mamy jeszcze do tego obiadu fasolkę szparagową. Myślicie, że dzisiejsza? Nie, wczorajsza. Wczoraj nie zjedliśmy wszystkiego, będzie jedzone dzisiaj. Nie ma marnotrawstwa jedzenia. Nie ma. Jest okropnie ciężki czas, jest kryzys i trzeba sobie radzić w tym kryzysie. A ja myślę, że dobrze na tym wychodzę. Dobrze, kochani, jest Piotreńko. Piotreńko czeka na obiad. Zrobię mu ten obiad i pójdziemy na spacerek. Dzisiaj mi towarzyszycie w takim codziennym życiu, ale też będą mi podejmowane ciężkie tematy dotyczące autyzmu, dotyczące życia. Trochę sobie z wami pogadam. Poczekajcie na mnie, dobra? <laughs> No dobrze, coś nam zabrakło, więc musieliśmy się wybrać do sklepu, a pogoda jest dzisiaj barowa, straszna. Cały czas pada, ale nam taka pogoda nie jest straszna. Chciałabym, żebyście Państwo też zwrócili w tym vlogu uwagę na ten chód Piotrusia, o którym Wam mówię już od któregoś filmu. I wszelkie spostrzeżenia i rady proszę Was o wpisywanie w komentarzach, ok? Ach, jaki przystojny chłopak z parasolką w ręku. Piękny chłopak.
Okej, kochani. Często u nas bywa tak, że w mojej kuchni czegoś mi nagle zabraknie, bo ja dużo gotuję i dużo piekę i zabrakło mi oleju. Niestety, ale bywają takie potrawy, które po prostu muszę usmażyć. I tą potrawą, którą mój Piotruś uwielbia i zje, są kopytka, więc musiałam pójść z nim po olej do sklepu. I teraz mam do Was takie pytanie. Znalazłam olej Beskidzki, firma polska, polski produkt, czysty olej rzepakowy. A Wy na czym smażycie, jeśli już musicie? Ciekawa jestem. Dobra, usmażę mu te kopytka i zaraz Wam powiem trochę o autyzmie. Znaczy trochę, dużo.
Okej, kochani, ja już sobie zjadłam. Piotruś już też zjadł, nie do końca, ale ja zaraz będę go karmić. Słuchajcie, póki nie ma Piotrusia, to chciałabym poruszyć z wami taki bardzo przykry dla mnie temat. Trochę tak zboczyłam z tematu autyzmu i jest trochę taki bałagan na tym vlogu, bo pokazuję wam dziecko idące schodem, który mnie martwi, ale jak mówiłam wam w poprzednich filmach, ja choruję na niedoczynność tarczycy i często tracę pamięć, a teraz mi się przypomniało coś bardzo ważnego i przykrego dla mnie, co chcę wam powiedzieć, zaapelować przede wszystkim, więc tym zboczeniem z tematu autyzmu powiem wam coś, co mnie przybiło. No i zaraz do tego autyzmu wrócimy. Słuchajcie, wczoraj zaprosiłam moją koleżankę, o której wam opowiadałam we wcześniejszych wejściach. I Mariola przyjechała z dwójką dzieci, z Wiktorkiem, który ma 9 lat i Milanek 2 miesiące. No ja tym Milankiem byłam po prostu zauroczona i Wiktorkiem też. I za zgodą Marioli wstawiłam zdjęcia na Facebooku, jak się cieszę z tego Milanka małego, jak mam go na rękach. No i pod jednym zdjęciem, przyszedł Piotruś, będzie jadł akurat, dostałam tekst pod tytułem Czas na drugie. Powiem wam szczerze, że mam trochę łzy w oczach, bo ja strasznie bym chciała to drugie dziecko. Bardzo bym chciała. Ale apeluję, nie mówcie takich tekstów, bo wam się wydaje, że robicie przyjemność, że cieszycie się z taką mamą jak ja, a tymczasem to ma drugie dno, wiecie? Nie mówcie takich tekstów, nie mówcie takich tekstów typu kiedy drugie, kiedy ciąża. Boże święty, wy nie macie pojęcia, jak to boli. Nie mogę dalej ciągnąć tego tematu, bo jest przy mnie Piotruś, ale zaraz was przekieruję pod koniec tego vloga na vlog pod tytułem Historia walecznego Piotrusia i tam znajdziecie odpowiedź, dlaczego nie mówcie, dlaczego was proszę, żebyście nie mówili mi takich tekstów, dobra? Nie, muszę teraz otrzeć łzy, bo dziecko jest nie, on nie może czuć takich strasznych emocji, więc kończę i to wejście kończę. Nie, vloga jeszcze nie kończę, ale kończę to wejście z prośbą do was, nie mówcie takich tekstów. Czas na drugie, kiedy drugie, kiedy zajdziesz w ciążę, bo to bardzo boli. Nie macie pojęcia, z czym kobieta się zmaga. Ok? Dobra. Zaraz pogadamy o autyzmie.